Co się dzieje z tym Bitcoinem, co robić, czego nie robić, tego dowiesz się na tym materiale. Zatem w ostatniej analizie omawialiśmy sobie dywergencję, która nam tutaj powstała i ona na chwilę obecną jest unieważniona. Ja te żelaczki usuwam, R S I na chwilę również. Tak, Bitcoin osiągnął czterdzieści cztery, a nawet więcej tysięcy dolarów, a w ciągu doby zlikwidowane zostało około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, czyli inaczej ćwierć miliarda. W poprzednich analizach bazowaliśmy głównie na tych kreseczkach, a mianowicie wzniesieniach Fibonacciego, które wyróżniały się na przestrzeni cykli bardzo, ale to bardzo skutecznie. I teraz to, co tutaj widzisz, te dwie proste zielone kreski subtelnie, dyskretnie sobie tutaj wiszą, a pod nimi znajduje się, a pod nimi znajdują się dwie kolejne, które stanowiły wsparcie dla ostatniej mini konsolidacji, jeśli można tak nazwać, i stanowiły podwaliny do dalszych wzrostów. Czy tak będzie kolejny raz na tych poziomach? Nie wiem, ale wiem, że te wyznaczone poziomy świetnie się sprawdzały w przeszłości, jeśli chodzi o kanały, w których może się poruszać Bitcoin. Dlatego jeśli czterdzieści trzy dwieście trzydzieści oraz czterdzieści dwa trzysta trzydzieści dolarów zostanie obronione, to jak najbardziej aktualne poziomy mogą się ugruntować oraz dać jeszcze większą przestrzeń oraz zwiększyć prawdopodobieństwo osiągnięcia czterdziestu siedmiu tysięcy, czterdziestu ośmiu, a nawet czterdziestu ośmiu sześćset czterdzieści. Oczywiście nie mówię, że to będzie za jednym eksplozywnym ruchem, tak nie musi być, jednak warto mieć na uwadze, że od aktualnego poziomu to dzieli nas jedynie dziesięć procent do osiągnięcia tych poziomów, a jak się okazuje, to w przypadku Bitcoina potrafi być kwestia paru dni. Wchodząc w okres świąteczny, nie zdziwię się, jeśli ta presja popytowa zacznie powoli maleć ze względu na dodatkowe koszta oraz wydatki związane z okresem świątecznym i tak dalej. Dodam jeszcze do pieca, że na C N B C dosłownie dwie godziny temu powiedzieli, że Bitcoin jest pierwszym aktywem w historii, który jest rzadszy niż złoto. A w kolejnym źródle informacji zaufanym przez miliony osób na świecie przewidują, że Bitcoin wchodzi w supercykl z celem pięciuset tysięcy dolarów za jedną sztukę Bitcoina. W obliczu takich informacji, specjalnie wyłączę tutaj wszystkie kreseczki, żebyś mógł się bardziej skupić, masz jedno zadanie w obliczu aktualnej sytuacji. Nie zrobić z siebie jebanego klauna. Ludzie zaczynają sobie powoli przypominać o Bitcoinie i całej gromadzie altcoinów, a metryka kochana przez wielu, czyli wskaźnik strachu i chciwości, pokazuje zdecydowanie pozytywny sentyment, a wręcz chciwość, ale jak widać jest jeszcze przestrzeń na podkręcenie tej metryki. To jest jak najbardziej normalne, że wyższe poziomy równają się wyższej euforii, a wykres Bitcoina sam w sobie wygląda obiektywnie patrząc potężnie. W tym materiale mam nadzieję, że nieco ostudzę Twoją głowę, bo tak naprawdę to okres, w którym aktualnie się znajdujemy, I będziemy jeszcze tutaj iść aż do halvingu, który zbliża się coraz to większymi krokami, sto trzydzieści siedem dni. Nieco ponad cztery miesiące od teraz, od dosłownie najważniejszego wydarzenia dla całego rynku kryptowalut, tyle nas dzieli. Zatem lokalny szczyt Bitcoina przed halvingiem powinien Ciebie interesować jako taki punkt zakotwiczenia do podejmowania konkretnych decyzji. Dlatego spójrzmy sobie, jak historycznie to wyglądało. Ja już to pokazywałem na poprzednich materiałach, ale na szybko sobie przypomnimy. I widzimy tutaj, że w poprzednich cyklach od globalnego szczytu do szczytu przed halvingiem była różnica w tym przypadku trzydziestu jeden i pół procent. W kolejnym cyklu różnica między szczytami wynosiła również około trzydzieści procent. Aktualnie, gdzie my się znajdujemy? Połączmy sobie kropki lub poziomy, jak kto woli. I aktualnie znajdujemy się poniżej trzydziestu sześciu procent od globalnego szczytu, od all-time high Bitcoina, ale jeśli sobie podniesiemy tą metrykę nieco wyżej, czyli właśnie na trzydzieści procent, to zauważymy, że to również nam się zazębi mniej więcej z tym, o czym wcześniej mówiłem. To się wręcz zazębi idealnie z wyznaczonym wcześniej poziomem, czyli widzisz, ta tutaj linia, która może nam wyznaczyć potencjalny szczyt Bitcoina, ale nie musi, przypominam. Dlatego ja osobiście zacząłem teraz budować shorta, którego docelowo będę budować do osiągnięcia tych wyższych poziomów i ja o wszystkim na bieżąco informuję na moim Telegramie L C C, do, do którego znajdziesz darmowy dostęp pod tym filmem w opisie oraz przy pięknym komentarzu. Ale przypomnę, nie muszę się bawić w jakiś day trading i zwiększać swoją ekspozycję diametralnie na ryzyko z ogromnymi dźwigniami jak sto x, osiemdziesiąt x, pięćdziesiąt x i tak dalej. Nie. Ja otworzyłem shorta o dźwigni pięć x i już teraz deklaruję, że to będzie mój ostatni short w tym cyklu. Nie wiem, jaka cena Bitcoina będzie wynosiła w trakcie wrzucania tego materiału na YouTubie, dlatego tak jak mówiłem na Telegramie, znajdziesz najbardziej aktualne informacje, jeśli chodzi o mój sposób rozgrywania rynku wraz z zagraniami na altcoinach. Ostatnio kupowałem F U D na altcoinie Shrub i dosłownie dwa dni później sprzedałem z trzydziestoprocentowym zyskiem. Wszystko transparentnie opisane. Jakby co, ja wszystkie swoje pozycje rozgrywam na giełdzie ByBit. Jeśli jeszcze nie masz na jej konta, to nawet obiektywnie podchodząc do tematu, patrząc na suche liczby, to spotkasz tam jedne z najniższych prowizji na całym świecie, więc link zostawiłem pod tym filmem. Tym bardziej, że w ostatnim czasie pisałem również na Telegramie o launchpadzie na ByBit, na którym również dało się szybko i stosunkowo bezpiecznie zarobić. Ja ten launchpad rozgrywałem krótkoterminowo, swoich tokenów się już pozbyłem z małym moonbagiem, a w trakcie nagrywania tego materiału również odbywa się I D O projektu I N S P, który na tyle mnie zaintrygował, a w ostatnim czasie to rzadko kiedy takie projekty wpadały mi w ręce i możecie się spodziewać całego materiału na ten temat. Do launchpadu podchodziłem krótkoterminowo, a jeśli chodzi o I N S P, to dla mnie będzie to zdecydowanie pozycja na trzymanie długoterminowe, o czym zresztą będę dalej informował na Twitterze oraz szczególnie na Telegramie.
A jeśli nie masz jeszcze ekspozycji na Bitcoina i nie kupowałeś ze mną upadku F T X oraz nie akumulowałeś poniżej dwudziestu tysięcy dolarów i w ich okolicach, to pewnie stoisz przed pytaniem, czy wchodzić teraz w Bitcoina. Aby odpowiedzieć, najlepiej wiedzieć, jaki jest stosunek ryzyka do potencjalnej nagrody, jeśli chodzi o zakupy w krótkim terminie. Jeśli chcesz sobie na szybko zarobić na tych kryptowalutach, bo widzisz, jak tutaj szybko rosną, no to tak jak mówiłem, mamy bardzo mocny opór na poziomach, gdy Bitcoin podskoczy o dziesięć procent. Jednak warto się zastanowić, czy takie plus dziesięć procent jest dla Ciebie ważniejsze niż ryzyko w postaci, powiedzmy, upadku na wsparcie o czternaście procent. Oraz warto mieć na uwadze mapy płynności, które pokazują nam, że ten eksplozywny ruch to jakimś tutaj przypadkiem zahaczył o pulę płynności, likwidując przy tym, tak jak sobie omówiliśmy wcześniej, ćwierć miliarda dolarów i nie zdziwię się, jeśli rozmiar tych likwidacji się powiększy. Jednak to, co nas tutaj interesuje, to ryzyko. I widzimy tutaj, że budują się większe pule w okolicy trzydziestu ośmiu tysięcy stu dolarów oraz trzydziestu siedmiu tysięcy czterysta dolarów. Biorąc pod uwagę fakt, że przed halvingiem mogliśmy doświadczyć nieraz korekty o wysokości dwudziestu procent, a nawet trzydziestu procent i to raz jeszcze by się zazębiało właśnie z tymi poziomami, a przypomnę Tobie, że znajdujemy się teraz na lookbacku siedmiodniowym, dlatego przechodząc na wykres jednomiesięczny, to tutaj sytuacja ma się już o wiele inaczej. Otóż poziomy poniżej trzydziestu czterech tysięcy trzystu dolarów również wyróżniają się dużą pulą płynności do zebrania przez market makerów, a to znajdowałoby się około dwadzieścia procent od aktualnych poziomów. Zatem stosunek ryzyka do potencjalnej nagrody nie jest na Twoją korzyść w krótkim terminie. A gdy pojawia się medialny szum dookoła Bitcoina i kryptowalut, to naturalne jest, że osoby, które zapomniały o Bitcoinie i kryptowalutach lub osoby, które straciły na Bitcoinie, znowu zaczynają się interesować. A jeśli spojrzymy sobie raz jeszcze na suche liczby, czysto obiektywnie, większość na giełdzie straci. osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent, nie pamiętam, traci na rynkach finansowych i w sferze kryptowalut nie jest inaczej. Dlatego jeśli chcesz rzeczywiście zarobić na tym rynku, to po pierwsze powinna Ciebie interesować perspektywa długoterminowa oraz tolerancja na dużą zmienność, a w tym duże spadki. Korekty rzędu dwudziestu procent, trzydziestu procent, nawet pięćdziesięciu procent i więcej są tutaj normalne. Dla niektórych jest to okazja, aby dalej akumulować swoje cyfrowe aktywa, a dla niektórych, żeby się wyprzedawać ze strachem. Więc raz jeszcze odpowiedz sobie na pytanie, w której grupie jesteś ty. W tej kwestii warto również zerknąć na metrykę N U P L, Net Unrealized Profit and Loss. Widzimy tutaj, że ta niebieska linia, czyli właśnie N U P L, ona wchodzi w tą strefę belief slash denial, czyli w strefę nadziei i takiego niedowierzania. Historycznie to pierwsze spotkanie z tym poziomem po wyznaczeniu lokalnego dołku spotykał się z odrzuceniem i w tym przypadku, jak sobie tutaj zbliżymy, to Bitcoin z dwunastu pięciuset sześćdziesięciu sześciu dolarów upadł na nawet sześć tysięcy sześćset dwadzieścia siedem. Tym razem wątpię, abyśmy mieli do czynienia z aż tak głębokimi spadkami, jednak jest to możliwe i jednak korekta rzędu parunastu, dwudziestu lub nawet tych trzydziestu procent jest jak najbardziej w zasięgu Bitcoina. Na tamten okres można spojrzeć przez pryzmat wielu innych metryk, na przykład M V R V Z-Score, który nam pokazuje podobną sytuację. Aktualnie Z-Score jest na poziomie jeden przecinek czterdzieści cztery. W przeszłości poziom ten tak był przebity, jednak później mieliśmy do czynienia z mocnym odreagowaniem i zresetowaniem tej metryki, nawet nie biorąc pod uwagę czarnego łabędzia, z którym mieliśmy do czynienia tutaj. I raz jeszcze, podobnie było w poprzednim cyklu, dotknęliśmy te poziomy oraz kolejne odreagowanie. Zatem nie daj się ponieść tym pozytywnym newsom. Ja wiem, E T F-y nadchodzą, halving jest dosłownie już za rogiem. Tylko pytanie, czy warto ryzykować tych dziesięć procent, ryzykując przy tym spadek na dwadzieścia czy trzydzieści procent niżej. Pamiętaj, że brak pozycji to też jest pozycja. A jeśli będziesz podchodził do tematu długoterminowo i akumulował z głową, to nadal możesz wyjść bardzo dobrze na swojej ekspozycji na Bitcoinie i innych kryptowalut na przestrzeni paru miesięcy lub paru lat. Jednak warto tutaj raz jeszcze się zastanowić, czy jesteś na tyle cierpliwy. Moim zdaniem opłaca się być cierpliwym, ale to już jest moja opinia, nie jest to żadna porada. Idąc dalej, to spójrzmy raz jeszcze na wykres Bitcoina z perspektywy jednego ciekawego wskaźnika, który również pokazuje nam coś, co jest zdecydowanie warte uwagi, jeśli chce się zarobić na tym rynku. Dlatego, tak, wiem, to wygląda dosyć chaotycznie, jednak to, co nas interesuje, to czerwona linia. Dlatego resztę sobie wymarzymy, zostawimy sobie tylko czerwone i te takie różowe. Ok, i po co ja to zrobiłem? Zrobiłem to po to, abyś skupił swoją uwagę na szczyt tej czerwonej i różowej linii, tej różowej linii, która znajduje się właśnie tutaj, ok? Na poziomie czterdziestu ośmiu tysięcy dziewięciuset pięćdziesięciu pięciu dolarów. I co z tego? A to z tego, że to szczyt tej różowej linii wyznaczał nam również okolice lokalnego szczytu, który następował po niej nawet parę tygodni. Tak było w poprzednim cyklu, a w jeszcze poprzedniejszym wyglądało to bardzo podobnie. Różowa linia zatrzymuje się przy siedmiuset dwudziestu dwóch dolarach, lokalny szczyt przy siedmiuset osiemdziesięciu trzech dolarach. Dlatego chmura Ichimoku jest przydatna na wiele sposobów, jednak to cofając się na większe interwały, bo teraz znajdujemy się na wykresie jednotygodniowym, czyli już spojrzenie bliżej perspektywie długoterminowej pokazuje nam naprawdę wiele. Zatem, jak widać, wiele czynników pokazuje nam to, że lokalny szczyt przedhalvingowy znajduje się mniej więcej w tym tutaj rejonie. Czy tak będzie? Nie wiem, ale ja osobiście kładę swoje pieniądze, nie korzystam z dużej dźwigni. Pamiętaj, że ja nie jestem gołosłowny, to na co mówię, stawiam swoje pieniądze. Nie bawię się w jakieś kryptopogodynki, a wiem, że niektórzy z naszego podwórka lubią. Dlatego też nieskromnie powiem Tobie, abyś wysłał ten materiał po jego obejrzeniu twojemu znajomemu, który zaczął się interesować kryptowalutami lub nawet pisał do Ciebie, czy wchodzić teraz, czy nie. Jak sam zresztą usłyszałeś, pokazałem aktualną sytuację dosyć konkretnie.
I na czymś takim skupiam się na swoim kanale, Twitterze oraz Telegramie. Oczywiście nie samym Bitcoinem człowiek żyje. Ja również na Telegramie L C C dzielę się kryptowalutami, altcoinami na trzymanie długoterminowe oraz opisuję, co z nimi aktualnie robię i kiedy je dokupuję. Do tego znajdziesz tutaj parę przykładowych strategii tradingowych. Do tego znajdziesz tutaj wiele materiałów edukacyjnych, jak i przykładowych strategii, których możesz użyć do budowania swojego własnego podejścia do rynku oraz oczywiście moje osobiste zagrania w bardziej konkretnym wydaniu niż tutaj na YouTubie, ponieważ tak jak mówiłem, mogę się tutaj dzielić bardziej na bieżąco. Pamiętaj też, że zbliżające się tygodnie, jak i miesiące, to w dużym stopniu przełożą się na wykorzystanie potencjału tego rynku w perspektywie jednego roku do dwóch lat, a jeśli oglądasz ten kanał i ten materiał, to prawdopodobnie po to, żeby właśnie wykorzystać ten potencjał. Dlatego skup się na samych konkretach, emocje odłóż na bok. Moje portfolio altcoinowe ma się bardzo przyjemnie, a potencjalna korekta, którą sobie dzisiaj omówiliśmy, zrodzi okazję, jedną z takich ostatnich moim zdaniem okazji, aby załapać się na ceny altcoinów, jak i bitcoina, o których ludzie będą marzyć w perspektywie paru miesięcy lub tych dwóch lat. Ludzie będą mówić, że mieliśmy szczęście i tak dalej. Rzeczywistość jednak wygląda nieco inaczej. Spędziliśmy tutaj bardzo dużo czasu na research. Ja się dzielę swoimi znaleziskami, swoimi analizami tutaj na Telegramie, więc jeśli będziesz na bieżąco, a nie podejdziesz do tematu hobbystycznie, tak jak pisałem na Twitterze, nikomu nie uda się złapać tych wszystkich okazji, a tym bardziej podchodząc hobbystycznie, to nie dość, że załapiesz się na o wiele mniejszą porcję tych okazji, to pamiętaj, że mamy do czynienia z ryzykiem i nie zdziwię się, jeśli podchodząc tak powierzchownie do tematu, to statystyka ciebie pochłonie i znajdziesz się w tych dziewięćdziesięciu czy tam osiemdziesięciu procentach, co tracą. Więc jeśli mam tobie dać zadanie na dziś, to utwierdzenie sobie w głowie, że przez kolejne miesiące i przynajmniej dwa lata musisz być w pełni skupiony i poświęcony temu, aby wykorzystać ten rynek, nie stracić na nim, co już sprawi, że będziesz w mniejszości, a co więcej, to rzeczywiście zarobić na nim, a to już jest o wiele cięższe. Nie będzie łatwo, przypomnę, że mój Telegram jest w pełni darmowy. Jeśli jednak chcesz pójść o krok dalej i postawić na siebie i na swoją edukację, to w ostatnim czasie ruszyliśmy z naborem do areny tradingu. Jak widać, jest to o wiele bardziej złożona grupa niż moja na Telegramie i prawie każda z tych sekcji ma przypisanego profesjonalistę w swojej dziedzinie. Dla przykładu Mike od swing tradingu, mamy innych traderów, którzy bardziej krótkoterminowo podchodzą do swoich zagrań. Mamy dane on-chain, altcoiny na hossę, analizę gospodarczo-ekonomiczną, perspektywiczne low capy i degeny. Wszystko w jednym miejscu. Oczywiście nikt nie jest dobry we wszystkim, dlatego zebranie osób, które żyją z tego rynku w jedno miejsce, czyli właśnie na arenę, tworzy tutaj przestrzeń, której nie spotkasz nigdzie indziej, a z racji kompleksowości tego przedsięwzięcia, to dostęp jest płatny i ja nie będę tobie mówił, że po tygodniu czy dwóch tygodniach będziesz zarobiony, będziesz mógł rzucić pracę i tak dalej. Nie, my tutaj podchodzimy do rynku na sucho, na zimno, Czysto kalkulacyjnie i z naszym zapleczem jesteśmy w stanie nagiąć tą statystykę, której dziewięćdziesiąt procent osób traci i nagiąć ją na tyle, żeby mniej osób traciło, angażując się z tym rynkiem, więcej osób wychodziło na zero oraz więcej osób rzeczywiście zarabiało na tym rynku. Więc jeśli takie coś Ciebie interesuje, to przypominam, nabór na chwilę obecną trwa. Nie wiem, jak długo będzie trwał. Aby dołączyć, wypełnij krótki formularz pod tym filmem. Ktoś z naszego teamu się do Ciebie odezwie i odpowie na wszelkie pytania. Będzie to krótka, niezobowiązująca rozmowa, na której dowiesz się wszystkiego, jeśli chodzi o szczegóły działania w tej grupie. I tutaj mogę się podzielić z Tobą takim wewnętrznym info, że zainteresowanie jest spore. Ja nie mówię tego, aby się pochwalić czy coś, tylko daje to nam wgląd w to, co jest ważne aktualnie dla ludzi. Z tego, co widziałem na Twitterze, to niektórzy próbują łapać napompowane coiny, a niektórzy w tak kluczowym momencie na rynku stawiają na edukację, za co gratuluję oraz gratuluję Tobie, że jesteś ze mną na tym kanale właśnie teraz, ponieważ będąc teraz ze mną na tym rynku oraz przez ostatnie miesiące i lata, to znacznie zwiększyłeś swoje prawdopodobieństwo, że zarobisz na tym rynku. Jesteś uzbrojony w większą wiedzę niż osoby, które dopiero co dołączą. Nie wiem jak Ty, ale ja jestem tutaj po to, żeby zarobić. Na bieżąco wrzucam tutaj aktualizacje oraz analizy i myślę, że wspólnie da się tutaj coś naprawdę fajnego wyrwać z tego rynku. To by było na tyle na dzisiaj. Pamiętaj o formularzu w opisie na dole, jeśli chcesz dołączyć do areny, o subskrypcji tego kanału, jeśli chcesz być na bieżąco oraz do dołączeniu na Telegram. To wszystko zajmie dosłownie parę sekund. A co równie ważne jest, to operowanie z najlepszymi narzędziami, więc znajdziesz również w opisie link do wspomnianej giełdy ByBit. Tak jak zresztą widzisz teraz, to przy rejestracji oraz depozycie przynajmniej stu dolarów otrzymasz kolejne dwadzieścia pięć U S D T bonusu, czyli sto złotych już na start za tak naprawdę najbardziej podstawowe czynności giełdowe. A na dodatek to pierwsze sto osób w tym miesiącu, które się zarejestruje, otrzyma trzydzieści U S D T i otrzyma je na koniec miesiąca. Jest to akcja ekskluzywna dla osób korzystających z podanego linku, więc kliknij, zarejestruj się, a przy okazji jak napiszesz do mnie na Telegramie lub wyślesz maila ze swoim U I D, kodem użytkownika, to dodam Ciebie do wspomnianej grupy L C C. Powiedziałem o operowaniu z najlepszymi narzędziami na tym rynku, dlatego porównajmy sobie, jak prosta strategia tradingowa ze startowym depozytem tysiąca dolarów by się zachowywała na różnych giełdach. Na giełdzie O K X byłaby ona zyskowna i po stu trade'ach Twój depozyt by się powiększył o ponad jedenaście procent. Natomiast na giełdzie Bithumb byłoby to prawie dwadzieścia procent, a na ByBit ponad trzydzieści trzy procent. Czyli widzimy, że operując na odpowiedniej giełdzie możesz zarobić dosłownie trzy razy więcej na przykładzie tej prostej strategii. Ale to nie wszystko. Jeśli wejdziemy sobie na giełdę Upbit, to tutaj zobaczymy, że ta sama strategia, która była bardzo zyskowna na Bybicie, już na innych giełdach jak Upbit, to widzimy tutaj, że ta sama strategia byłaby już stratna, a czegoś takiego chcemy uniknąć i ja to robię właśnie za pośrednictwem giełdy ByBit. To by było na tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby nie zrobić z siebie klauna, próbując na siłę rozgrywać rynek i słuchać się swoich emocji. Spójrzcie na czyste wykresy, powolutku dodawajcie sobie kolejne poszlaki, połączcie je w całość, wyciągnijcie własne wnioski. Tylko tyle i aż tyle. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć i do zobaczenia.